Obudziłem się z ciągłym dzwonieniem w uszach, jakby mój mózg próbował dostroić się do nieistniejącej stacji radiowej. Zimne, białe światło szpitala na chwilę mnie oślepiło i poczułem ostry ból w klatce piersiowej. Wszystko wokół mnie wirowało, jakby świat unosił się na wzburzonym morzu. Byłem zdezorientowany, zdezorientowany, nie byłem pewien, gdzie jestem i co się stało. Panie Kowalski, czy mnie słyszy? Głos pielęgniarki przeciął dzwonienie w mojej głowie. Zmusiłem wzrok do skupienia wzroku i zobaczyłem młodą kobietę o zmartwionej twarzy, ubraną w biały szpitalny uniform. Tak, gdzie ja jestem? Mój głos był ochrypły, prawie szeptem. Jesteś w szpitalu. Miałeś wypadek samochodowy. Musimy zachować spokój, aż przyjedzie lekarz, aby z tobą porozmawiać. Wypadek samochodowy. Słowa powoli zapadły mi w pamięć, jakbym próbowała rozwiązać zagadkę z brakującymi elementami. I nagle to wspomnienie uderzyło mnie jak pociąg towarowy. Uciekająca ciężarówka, krzyki, dźwięk skręcanego metalu. Moje serce przyspieszyło. Moja żona. Mój syn. Gdzie oni są? Poczułem rosnącą desperację, próbując wstać z łóżka, ale moje ciało ledwo reagowało. Proszę się położyć, panie Kowalski. Lekarz już jedzie, nalegała pielęgniarka, delikatnie popychając mnie z powrotem na poduszkę. Mijały minuty, które wydawały się godzinami, zanim do sali wszedł lekarz w średnim wieku z poważną miną. Panie Kowalski, jestem doktor Nowak. Przykro mi, ale mam trudną wiadomość. Miałem wrażenie, że serce zaraz wyskoczy mi z ustęp. Kontynuował. Jego żona Zofia nie przeżyła wypadku. A syn Dawid jest w głębokiej śpiączce. Robimy dla niego wszystko, co możemy. Ziemia pode mną zniknęła. Pokój zdawał się zamykać, a ja miałem wrażenie, że spadam w nieskończoną otchłań. Zofia, moja miłość, moja towarzyszka, zmarła. A Dawid, mój chłopak, wisiał na włosku. Łzy piekły moje oczy, ale ból był tak silny, że ledwo mogłem płakać. Nie, to nie może się dziać, mruknęłam, kręcąc głową w zaprzeczeniu. Przykro mi, powtórzył doktor Nowak, wyraźnie zaniepokojony. Jeśli czegoś potrzebujesz, jesteśmy tutaj, aby ci pomóc. Później, wciąż w szoku, zabrano mnie na OIOM do Dawida. Każdy krok wydawał się wiecznością, a moje stopy były ciężkie jak ołów. Kiedy w końcu wszedłem do pokoju pełnego pikających urządzeń, zobaczyłem mojego syna leżącego na łóżku, otoczonego maszynami monitorującymi każdą istotną funkcję. Wydawał się taki mały, taki delikatny, z rurkami i drutami podłączonymi do jego ciała. Usiadłam obok niego, wzięłam jego małą rączkę w swoją i poczułam falę przytłaczającego smutku. Dawid, mój chłopcze, jestem tutaj, szepnąłem, a łzy w końcu spłynęły mi po twarzy. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, żeby cię sprowadzić, obiecuję. Ścisnęłam jego dłoń nieco mocniej, jakby moja miłość i siła mogły przebić się przez śpiączkę i dotrzeć do niego.
Jesteś silny, synu. Wyjdziesz z tego. Proszę, walcz. Czas wydawał się nie mieć znaczenia, gdy tak siedziałam, trzymając Dawida za rękę, cicho błagając go, aby mnie wysłuchał, aby do mnie wrócił. W tym momencie moje życie legło w gruzach, ale wiedziałam, że muszę skądś szukać sił, bo Dawid mnie potrzebował. I w jakiś sposób musiałbym uczcić pamięć Zofii, kobiety, którą kochałem ponad wszystko. Pogrążony w myślach i wszechogarniającym bólu, zdałem sobie sprawę, że to dopiero pierwsza z wielu wizyt na OIOMIE. Moja podróż przez smutek i przezwyciężenie dopiero się zaczynała. I mimo wszystko trzymałem się nadziei, nawet jeśli była to tylko słaba iskierka w ciemności. Znalazłem się w stanie ciągłego odrętwienia, jakbym żył w niekończącym się koszmarze. Za każdym razem, gdy zamykał oczy, sceny wypadku powracały z okrutną wyrazistością. Odgłos uderzenia, krzyki Zofii i grobowa cisza, która po nich nastąpiła, wszystko odtwarzało się w mojej głowie niczym horror. Obudziłem się zlany zimnym potem, z niekontrolowanym biciem serca i daremnymi próbami ponownego zaśnięcia. Noce były długie i samotne, a pustka obok mnie w łóżku była nie do zniesienia. Po kilku dniach pobytu w szpitalu nabrałam przekonania, że należy szukać pomocy. Niechętnie zaczęłam uczęszczać na grupy wsparcia dla osób, które straciły bliskich. Na początku nie widziałem, w jaki sposób może mi to pomóc. Siedzenie w pokoju pełnym nieznajomych i dzielenie się swoim bólem wydawało się absurdalne. Jednak na jednym ze spotkań poznałem Annę. Na początku Anna wydawała się równie zagubiona, jak ja. Kilka miesięcy wcześniej straciła męża w wypadku motocyklowym i podobnie jak ja próbowała znaleźć jakiś sens w tym chaosie. Na jednym ze spotkań po długim milczeniu zaczęła opowiadać o swoim mężu. Był dla mnie wszystkim, powiedziała łamiącym się głosem. Nadal spodziewam się, że w każdej chwili przejdzie przez drzwi. Poczułem się w obowiązku odpowiedzieć. Wiem dokładnie, co czujesz, powiedziałam, a mój głos był bardziej ochrypły, niż się spodziewałam. Niedawno straciłem żonę Zofię. To był wypadek samochodowy i od tego czasu mój syn Dawid jest w śpiączce. Anna spojrzała na mnie z wyrazem głębokiego zrozumienia. To jakby świat stracił swoje kolory, prawda? Zapytała, a ja skinąłem głową. Poczucie zrozumienia było nieoczekiwaną ulgą. Od tego momentu nasza przyjaźń zaczęła się rozwijać. Rozmawialiśmy po spotkaniach, wymieniając się historiami i wspomnieniami o naszych bliskich. Któregoś dnia, po szczególnie trudnej sesji, Anna zaprosiła mnie na kawę. Siedzieliśmy w małej kawiarni niedaleko Domu Kultury i po raz pierwszy od tygodni poczułem się trochę lżejszy. Jakubie, jak sobie z tym wszystkim radzisz? Zapytała Anna, w roztargnieniu mieszając w filiżance z kawą. Westchnąłem głęboko. Nie jestem, wyznałem.
Każdy dzień to walka. Czuję, że zawiodę Dawida. On tam jest i walczy o życie, a ja ledwo mogę wstać z łóżka. Anna położyła swoją dłoń na mojej w prostym, ale głęboko pocieszającym geście. Robisz wszystko, co możesz. A to wszystko, co każdy z nas może zrobić. Nasze spotkania stały się regularne. Znaleźliśmy pocieszenie w swoim towarzystwie, mile widzianą przerwę od bólu, który nas trawił. Anna zachęcała mnie do rozmowy o Zofii, do wspominania szczęśliwych chwil, które przeżyliśmy razem. W zamian wysłuchałam jej opowieści o mężu i wspólnie zaczęliśmy szukać nowego sposobu na życie z naszym bólem. Któregoś popołudnia, gdy szliśmy przez park, Anna opowiedziała mi o osobliwym zwyczaju swojego męża. Uwielbiał patrzeć na gwiazdy, powiedziała z tęsknym uśmiechem. Zawsze mówiłem, że kiedy życie staje się nie do zniesienia, wystarczy spojrzeć w niebo i pamiętać, że jesteśmy częścią czegoś znacznie większego. Te słowa zostały we mnie. Tej nocy, po wizycie u Dawida w szpitalu, wszedłem na dach budynku i spojrzałem w niebo. Gwiazdy świeciły jasno i przez krótką chwilę poczułem połączenie z wszechświatem, małą iskierkę nadziei. Anna i ja nadal się wspieraliśmy, tworząc więź, która wykraczała poza nasz wspólny ból. Pomogła mi zobaczyć, że mimo wszystko jest jeszcze życie do przeżycia. I stopniowo, dzień po dniu, zacząłem znajdować małe powody, aby iść do przodu. To właśnie jednego z tych dni, kiedy trzymałam Dawida za rękę i opowiadałam mu o Annie i naszych rozmowach, coś sobie uświadomiłam. Choć ból był przytłaczający, nie byłem sam w tej podróży. Byli wokół mnie ludzie, którym zależało, którzy byli gotowi iść ze mną, nawet w najciemniejszych chwilach. I choć było to trudne, zdecydowałam, że uczczę pamięć Zofii i każdego dnia będę walczyć o powrót Dawida do zdrowia. I może, tylko może, z pomocą Anny i siłą, którą odkryłam w sobie, odnajdę nową drogę. Był szary poranek, kiedy zadzwonił telefon. Odpowiedziałem drżącym głosem, z sercem zatopionym w oczekiwaniu najgorszego. To było ze szpitala. Lekarz po drugiej stronie linii spokojnym, profesjonalnym głosem poinformował mnie, że Dawid wykazuje minimalne oznaki aktywności mózgu. Moje serce biło jak szalone, a iskra nadziei zapłonęła pośród rozpaczy, która mnie ogarnęła. Panie Kowalski, wiemy, jak bardzo pan wycierpiał. Te objawy, choć niewielkie, są obiecujące. Chcielibyśmy porozmawiać o nowym eksperymentalnym leczeniu, które może pomóc pańskiemu synowi wybudzić się ze śpiączki. Podziękowałem lekarzowi, odłożyłem słuchawkę i pozwoliłem sobie na chwilę na przyswojenie wiadomości. Nadzieja, tak długo uśpiona, znów zaczęła pulsować w moich żyłach. Od razu podjęłam decyzję. Zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby sprowadzić syna z powrotem.
Tego popołudnia spotkałam się z doktorem Mikołajem, znanym neurologiem. Był to mężczyzna w średnim wieku, o siwych włosach i przenikliwych oczach, którego reputacja go wyprzedziła. Panie Kowalski, zaczął, rozumiem, że jest pan w trudnej sytuacji. Proponowane przeze mnie leczenie jest eksperymentalne, ale wstępne wyniki są zachęcające. Polega na połączeniu terapii neuronowej i głębokiej stymulacji mózgu. Może się to wydawać ryzykowne, ale wierzę, że to może być klucz do przebudzenia Dawida. Pomysł poddania syna eksperymentalnemu leczeniu był przerażający, ale alternatywa, pozostawienie go w stanie wegetatywnym, była nie do zniesienia. Zgodziłam się na leczenie, choć wiedziałam, że koszty będą wygórowane. Po wyjściu z biura w głowie kłębił mi się niepokój i wątpliwości. Jak pokryłbym koszty leczenia? Wydałam już wszystkie oszczędności, a ubezpieczenie nie pokrywało tego typu zabiegu. Siedziałam na ławce na szpitalnym korytarzu, trzymając głowę w dłoniach, czując miażdżący nacisk okoliczności. Wtedy właśnie pojawiła się Anna. Stała się stałą, pocieszającą obecnością w moim życiu, odkąd poznaliśmy się na grupie wsparcia. Kiedy się zbliżył, jego niebieskie oczy błyszczały empatią. Jakubie, wyglądasz na zmartwionego. Co się stało? Zapytała, siadając obok mnie. Wyjaśniłem mu, na czym polega eksperymentalne leczenie i jego wygórowane koszty. Anna słuchała uważnie, a kiedy skończyłem, wzięła mnie za rękę i spojrzała mi prosto w oczy. Jakub, nie jesteś sam. Znajdźmy sposób, aby to osiągnąć. Znam kilka osób w społeczności i jestem pewien, że uda nam się zorganizować zbiórkę. Hojność Anny głęboko mnie poruszyła. Wahałem się, czy się zgodzić, ale determinacja malująca się na jego twarzy mnie przekonała. Dzięki waszej pomocy rozpoczęliśmy planowanie kampanii. Anna była siłą natury, poruszającą się z niezachwianą determinacją, rozmawiającą z sąsiadami, przyjaciółmi, a nawet nieznajomymi, opowiadającą historię Dawida i naszej walki. W ciągu kilku dni społeczność zmobilizowała się w sposób, jakiego nigdy nie mogłem sobie wyobrazić. Ludzie, których ledwo znałam, wnosili swój wkład, organizowali wydarzenia, ofiarowali czas i pieniądze. To było tak, jakby tragedia, której doświadczyłem, poruszyła nerwy u wszystkich wokół mnie, budząc poczucie solidarności, jakiego nigdy wcześniej nie doświadczyłem. Któregoś wieczoru, kiedy przeglądaliśmy darowizny i planowaliśmy kolejne kroki, spojrzałem na Annę i poczułem głęboką wdzięczność. Anno, ja nie wiem, jak ci dziękować. Byłaś aniołem w naszym życiu. Uśmiechnęła się delikatnym uśmiechem pełnym zrozumienia. Jakub, zrobiłbyś dla mnie to samo. A poza tym pomaganie tobie i Dawidowi daje mi cel. Jesteśmy w tym razem.
Dzięki zebranym pieniądzom mogliśmy rozpocząć leczenie Dawida. Pierwsze sesje były ekscytujące i pełne nadziei, ale także niepokoju. Za każdym razem, gdy trzymałam syna za rękę, patrzyłam na pracę lekarzy i liczyłam na cud, czułam, jak moje serce słabnie. Walka jeszcze się nie skończyła, ale po raz pierwszy poczułem, że nie jestem sam. Społeczność, Anna i cicha siła mojego syna dodały mi odwagi, by iść dalej. I tak z każdym małym krokiem zaczynałam odbudowywać swoje życie, kawałek po kawałku, dzień po dniu, podtrzymując nadzieję. Monotonny dźwięk monitora pracy serca Dawida wypełnił pokój, stale przypominając o kruchości jego życia. Usiadłam obok łóżka syna, trzymając jego małą, zimną dłoń. Eksperymentalne leczenie zaczęło wykazywać niewielkie oznaki postępu. To było tak, jakby na końcu tego ciemnego tunelu zaczęło świecić nieśmiałe światło. Każde mrugnięcie okiem, każdy mimowolny ruch jego palców dawały mi nową nadzieję. Dobrze sobie radzisz, mój chłopcze. Tatuś jest z ciebie dumny, szepnąłem, chociaż nie wiedziałem, czy mnie słyszy. Zespół medyczny był ostrożnym optymistą i to wystarczyło, abym nadal wierzył. Anna jak zwykle była przy mnie. Nasza przyjaźń stała się filarem wzajemnego wsparcia. Jego niebieskie oczy, zawsze pełne zrozumienia i cichej siły, spotykały moje w chwilach rozpaczy. Radzisz sobie lepiej, niż myślisz, Jakubie, mówiła, mocno ściskając moją dłoń. Dawid walczy i da radę. Dni mijały powoli i stopniowo zacząłem zdawać sobie sprawę, że moje uczucia do Anny ulegały przemianie. To nie była tylko wdzięczność, było to coś głębszego, coś, czego nie spodziewałem się poczuć tak szybko po stracie Zofii. Któregoś wieczoru, gdy przez szpitalne okna wpadał zimny warszawski wiatr, spotkaliśmy się z Anną w stołówce. Usiedliśmy przy zacisznym stole, a gorąca kawa zapewniała komfort. Jakub, czy zastanawiałeś się, co zrobisz, gdy Dawid się obudzi? Zapytała Anna, wpatrując się w moje oczy. Nie wiem, Anno. Wszystko wydaje się takie niepewne. Ale jedno jest pewne, zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby zapewnić mu jak najlepsze życie, odpowiedziałam, czując ciężar w klatce piersiowej. Uśmiechnęła się, a uśmiech zdawał się rozświetlać otaczającą nas ciemność. I będę tu z tobą, bez względu na wszystko. Wtedy właśnie znalazłem list Zofii. Był ukryty wśród starych dokumentów w szufladzie, którą ledwo otwierałem. Jego słowa, napisane tak znajomym pismem, uderzyły mnie jak cios w brzuch. Była w ciąży. Zofia spodziewała się drugiego dziecka i bała się mi o tym powiedzieć. Kiedy czytałam te słowa, łzy zaczęły spływać mi po twarzy. Kochany Jakubie, boję się. Boję się, jak zareagujesz, boję się, że nie będę w stanie zaopiekować się kolejnym dzieckiem. Ale kocham cię i wiem, że razem możemy pokonać wszystko. Byłem oszołomiony, nie mogąc przyswoić tej wiadomości. Jak mogłem nie zauważyć? Poczucie winy i żal mnie trawiły. Anna zauważyła moje poruszenie i podeszła. Co się stało, Jakubie? Zapytała zmartwiona. Podałem mu list, nie mogąc mówić. Czytała w milczeniu, a jej oczy napełniły się łzami.
Och, Jakubie, bardzo mi przykro. Nie wiem, co robić, Anno. Czuję się winna, że nie zdawałam sobie z tego sprawy, że nie byłam przy niej, wyznałam drżącym głosem. Nie obwiniaj się, Jakubie. Nie mogłeś wiedzieć. Zofia cię kochała i jestem pewna, że chciała cię chronić przed wszelkimi zmartwieniami, powiedziała, próbując mnie pocieszyć. Ale ból był zbyt intensywny. Potrzebowałem czasu sam na sam, żeby wszystko przetworzyć. Ja potrzebuję trochę czasu, Anno. Muszę pomyśleć. Skinęła głową, rozumiejąc. Rozumiem. Jestem tutaj, jeśli mnie potrzebujesz. Wróciłam do szpitala, żeby odwiedzić Dawida, ale myślami byłam gdzie indziej. Ujawnienie ciąży Zofii było dla mnie zdruzgotane i poczułem, że muszę uczcić jej pamięć, zanim cokolwiek zrobię. Poszedłem na cmentarz, na grób Zofii, szukając jakiegoś odkupienia. Zofia, bardzo mi przykro. Powinienem był się domyślić, powinienem być bardziej obecny, powiedziałem na głos, mając nadzieję, że jakimś cudem mnie usłyszy. Kiedy tam stałem, zatopiony w myślach i wspomnieniu o Zofii, ktoś podszedł. Był to Piotr, stary przyjaciel rodziny. Położył mi rękę na ramieniu i powiedział: Jakub, jest coś, co musisz wiedzieć o Zofii. Spojrzałam na niego zdezorientowana i zaintrygowana. Co masz na myśli, Piotrze? Westchnął, wyglądając na żałosnego. Zofia przed wypadkiem prowadziła dochodzenie w sprawie czegoś ważnego. Myślę, że to może zmienić wszystko, co myślisz o tym, co się stało. Moje serce przyspieszyło. Co badamy? Korupcja, Jakubie. A ona była już blisko odkrycia czegoś ważnego, wyjawił. Byłem oszołomiony. Wszystko, co wiedziałem, wszystko, co myślałem, że wiem o wypadku, zaczęło się rozpadać. Słowa Piotra otworzyły nową ranę, ale też rozpaliły we mnie płomień determinacji. Musiałam poznać prawdę, dla siebie, dla Dawida, a przede wszystkim dla Zofii. List Zofii w moich rękach był ciężarem nie do uniesienia. Każde słowo zdawało się na mnie krzyczeć, każda linijka napisana jej delikatnym pismem zamieniła się w sztylet, który przeszył moje serce. Jestem w ciąży. Słowa tańczyły mi przed oczami, zamarzane przez łzy. Nie wiedziałem, jak sobie poradzić z tym odkryciem. Poczucie winy i żal mnie trawiły. Jak mogłem nie zauważyć? Jak mogłem nie zauważyć znaków? Powinienem być bardziej uważny, bardziej obecny. Zdecydowałem, że potrzebuję trochę czasu z dala od Anny. To było nie w porządku wobec niej. Wciąż próbowałam sobie poradzić ze stratą Zofii, a teraz nowe informacje przywróciły mnie do punktu wyjścia. Jakubie, wszystko w porządku? Zapytała zaniepokojona Anna, kiedy jej opowiedziałam o liście. Pokręciłam głową, nie mogąc wyrazić wiru emocji, jakie poczułam. Potrzebuję trochę czasu, Anno. Muszę to wszystko zrozumieć. Mój głos zabrzmiał zimniej, niż zamierzałem.
Rozumiem, odpowiedziała cicho, ale widziałem ból w jej oczach. Będę tu, jeśli będziesz mnie potrzebować. Skinąłem głową w podziękowaniu i odszedłem. Kolejne dni spędzałem godzinami na cmentarzu, siedząc przy grobie Zofii. Nagrobek był prosty, ale piękny, taki, jak sobie życzyła. Dlaczego mi nie powiedziałaś, Zofio? Dlaczego zatrzymałaś to dla siebie? Pytałem na głos, mając nadzieję, że jakimś cudem mnie usłyszy i odpowie. To właśnie podczas jednej z takich wizyt spotkałam Piotra, starego przyjaciela rodziny. Klęczał przed grobem, trzymając mały bukiet kwiatów. Kiedy mnie zobaczył, wstał ze smutnym uśmiechem. Jakub, mój stary przyjaciel. Przykro mi z powodu twojej straty. Przytulił mnie mocno i na chwilę poczułam, jak część ciężaru spadła z moich ramion. Dziękuję, Piotrze. To trudne, bardzo trudne. Westchnęłam, czując, jak znów zbierają się łzy. Piotr spojrzał na nagrobek, a potem na mnie, jakby się nad czymś zastanawiał. Jakubie, jest coś, o czym musisz wiedzieć. Coś o Zofii. Jego głos miał poważny i naglący ton. Co to jest? Zapytałem zaintrygowany i trochę przestraszony. Wahał się przez chwilę, zanim kontynuował. Zofia miała sekret. Coś, nad czym zastanawiała się w pracy. Nie chciała cię martwić, ale była zdeterminowana poznać prawdę. O czym? Ciekawość zmieszana ze strachem zżerała mnie od środka. Piotr wziął głęboki oddech, zanim odpowiedział. Prowadziła dochodzenie w sprawie siatki korupcyjnej. Coś wielkiego, z udziałem wpływowych ludzi. Myślała, że jest blisko odkrycia czegoś ważnego. To odkrycie było szokiem. Zofia zawsze była zdeterminowana, ale nigdy nie przypuszczałam, że będzie zamieszana w coś tak niebezpiecznego. Czy myślisz, że wypadek? Głos mi się załamał. Nie wiem, Jakubie. Ale nie sądzę, żeby to był przypadek. Piotr położył mi rękę na ramieniu, oferując ciche pocieszenie. To objawienie zmieniło wszystko. Mój żal po Zofii przerodził się w potrzebę sprawiedliwości. Musiałem poznać prawdę, musiałem uczcić jej pamięć w sposób, na jaki zasługiwała. I w jakiś sposób dało mi to nową perspektywę na nasze wspólne życie. Zofia nie była tylko moją żoną, była odważną i zdeterminowaną kobietą, gotową walczyć o to, co uważała za słuszne, nawet jeśli oznaczało to ryzykowanie własnego życia. Z tym nowym zrozumieniem wróciłem do domu i ponownie podniosłem list. Tym razem słowa te były nie tylko źródłem bólu, ale także przypomnieniem, jak niezwykła była Zofia. A kiedy patrzyłam na zdjęcie Dawida przy jego łóżku, obiecałam sobie, że zrobię wszystko, co w mojej mocy, aby poznać prawdę. Nie tylko dla Zofii, ale także dla naszego synka, który wciąż walczył o życie. I tak z ciężkim, ale zdeterminowanym sercem zacząłem planować kolejne kroki. Wiedziałem, że nie mogę tego zrobić sam.
Potrzebowałam pomocy i pierwszą osobą, która przyszła mi na myśl, była Anna. Nawet wiedząc, że będzie to sprawiać ból, musiałem jej zaufać. Była silna, wyrozumiała i przede wszystkim chciała mi pomóc. Wziąłem telefon i wybrałem jego numer. Kiedy odebrała, jej cichy, zaniepokojony głos przyniósł mi pewne pocieszenie. Anno, muszę z tobą porozmawiać. Mamy wiele do omówienia. I tak naprawdę rozpoczęła się podróż w poszukiwaniu prawdy o Zofii. Obudziłem się tego ranka z miażdżącym ciężarem na klatce piersiowej, uczuciem, które utrzymywało się od czasu wypadku. Rewelacje na temat Zofii wprawiły mnie w niepokój, a list ujawniający jej niewypowiedzianą ciążę wciąż odbijał się echem w mojej głowie. Jednak słowa Piotra podczas wizyty u grobu Zofii zasiały ziarno wątpliwości i ciekawości. Wspomniał, że Zofia była zamieszana w coś niebezpiecznego w swojej pracy, coś, co mogło być przyczyną wypadku. Wiedziałem, że nie mogę tak po prostu tego tak zostawić. Zofia zasługiwała na sprawiedliwość, a ja musiałem poznać prawdę. Zacząłem przeglądać jego rzeczy w poszukiwaniu jakichkolwiek wskazówek. Wtedy właśnie znalazłam mały notatnik, ukryty na dnie szuflady. Strony zapełniały się nazwiskami, datami i wzmiankami o tajnych spotkaniach. Moje serce przyspieszyło. Zofia badała siatkę korupcyjną. Mając już w ręku szczegóły, zacząłem szukać Anny. Stała się nieocenioną sojuszniczką, a jej wsparcie było kluczowe. Kiedy powiedziałem jej o notatniku, jej oczy rozszerzyły się ze zdziwienia, ale szybko się uspokoiła i zgodziła się mi pomóc. Wiedzieliśmy, że będziemy potrzebować więcej informacji i być może kogoś z doświadczeniem, aby poruszać się po tym niebezpiecznym terenie. Następnym, który się dowiedział, był Piotr. Umówiliśmy się na spotkanie w dyskretnej kawiarni, gdzie zdradził więcej szczegółów na temat śledztwa Zofii. Stała za siatką korupcyjną z udziałem wpływowych polityków i biznesmenów, Jakubie. Wiedziała, że grozi jej niebezpieczeństwo, ale się nie poddała. Zofia była taka odważna, powiedział Piotr, a w jego oczach czaiła się mieszanina podziwu i smutku. Zdecydowaliśmy, że najlepszym rozwiązaniem będzie skontaktowanie się z dziennikarzem śledczym, kimś, kto może bezpiecznie i skutecznie zdemaskować prawdę. Piotr znał reporterkę Martę, nieustraszoną kobietę znaną ze swojej uczciwości. Zorganizowałem z nią spotkanie. W małym biurze pokazaliśmy notatnik Marty Zofii. Kiedy przerzucał strony, jego oczy błyszczały determinacją. To poważna sprawa, Jakubie. Ale jest też niebezpieczna. Musimy zachować ostrożność. Zacznę dochodzenie, ale będę potrzebować więcej dowodów, powiedziała Marta stanowczym i zdecydowanym tonem. Anna, Piotr i ja zgodziliśmy się pomóc jej w każdy możliwy sposób. Następne dni były mieszaniną strachu i nadziei. Zdawaliśmy sobie sprawę z ryzyka, ale kierowała nami pamięć Zofii. Podczas jednej z takich nocy, gdy przeglądaliśmy notatki, odebrałem telefon ze szpitala. Dawid wykazał silniejszy sygnał aktywności mózgu. Pobiegłem do szpitala i zastałem syna wciąż nieprzytomnego, ale z odnowioną nadzieją. On walczy, Jakubie. Nie poddawaj się, szepnęła Anna, trzymając mnie za rękę.
Wasze wsparcie było balsamem na moją udręczoną duszę. Jednak nasze śledztwo zaczęło przyciągać niechcianą uwagę. Któregoś wieczoru, kiedy wróciłem do domu, zdałem sobie sprawę, że ktoś przejrzał moje rzeczy. Piotr również relacjonował dziwne sytuacje. Wiedzieliśmy, że jesteśmy obserwowani. Muszę chronić Dawida, pomyślałam, zamykając wszystkie drzwi i okna. W końcu Marta dostała kluczową wskazówkę, zaszyfrowany e-mail, który otrzymała Zofia, w którym groził jej, jeśli będzie kontynuować śledztwo. To wystarczyło, aby Marta opublikowała wybuchowy artykuł obnażający siatkę korupcyjną. Reperkusje były natychmiastowe, wszczęto śledztwo i przesłuchano wpływowe osobistości. Pośród tego zamieszania otrzymałem wiadomość, która wszystko zmieniła. Dawid się obudził. Pobiegłam do szpitala, a łzy spływały mi po twarzy. Trzymałam go za rękę, czując jego uścisk słaby, ale obecny. Tatusiu, wymamrotał, a moje serce niemal eksplodowało z radości. Mając Dawida u boku, poczułam odnowione siły. Trwał proces sądowy dla Zofii, a ja zaczynałam widzieć przyszłość. Anna była u mojego boku i razem stawiliśmy czoła konsekwencjom tych rewelacji. Piotr nadal nas wspierał, a z biegiem czasu cała prawda wyszła na jaw. Zofia została pośmiertnie uhonorowana za odwagę, a winni zostali pociągnięci do odpowiedzialności. Ból straty nigdy całkowicie nie zniknie, ale znalazłem nowy cel. Anna, Dawid i ja zaczęliśmy odbudowywać swoje życie, kierując się pamięcią Zofii. Znajdujemy drogę do przyszłości, godząc się z przeszłością i rozpoczynając nowe życie rodzinne.